Dzień dobry, witajcie. Słuchajcie, taka ciekawostka, to znaczy, no teraz w formie ciekawostki, później może coś z tego więcej będzie, no zobaczymy. Słuchajcie, Alastera O T S, przypadkiem na to natrafiłem, tak po prostu poszukując jakichś O T S-ów, niekoniecznie chcąc grać, tylko po prostu mam taką, taki nawyk, że sobie co jakiś czas po prostu szukam jakichś O T S-ów, które może mnie zainteresują. Powiem wam, że przez długi, długi czas nic się takiego nie pojawiło, aż w końcu natrafiłem na serwer, powiedzmy, który no jest dość ciekawie zrobiony, ma dużo systemów takich, no naprawdę można powiedzieć przyrostowych i właściwie coś, czego jeszcze nigdy nie widziałem na żadnym serwerze tibijskim, tylko może tego O B S-a ukryję. Słuchajcie, tutaj można sobie zwiększać stałą liczbę H P nie tylko poprzez zwiększanie levela, mało tego, jest system odrodzeń, ale po odrodzeniach to, to H P, mana i tak dalej zostaje. Mało tego, są bronie, które można ulepszać, no tak tutaj mam plus sto, dzięki temu, że tutaj kilka mm, takich nowych tutaj powiedzmy tibijskich znajomych, których przed chwilą e, poznałem na tym serwerze, po prostu dali mi troszeczkę e, itemków, gemów i tak dalej, które pozwalają na taki upgrade. Między innymi. No i słuchajcie, tak widzicie, no tutaj aksik plus sto, to nie jest maksimum, można to ulepszać, słuchajcie, dalej, ale też co ciekawe właśnie scrolle, które dają na stałe H P. Teraz to przetestuję. No i zobaczcie, dostałem sto ka. Teraz y, nie widać łącznej wartości, ponieważ to już wcześniej wyczytałem, że jeżeli ilość H P przekroczy pięćdziesiąt tysięcy, to wówczas się pokazuje wartość procentowa. Natomiast tutaj, jeżeli zrobię na przykład live, no to widać, że mam sto szesnaście przecinek dziewięć ka. Natomiast na stronie można zobaczyć dokładnie, ile mam H P bez tej notacji. No więc co, doładuję sobie troszeczkę tego H P. Nie robiłem tego wcześniej, też dostałem te scrolle tutaj właśnie od tych nowych, że tak powiem, tibijskich znajomych. I słuchajcie, teraz będę miał o, H P, bo to taka komenda jeszcze z innych serwerów. A ciekawe, czy działa, jestem ciekaw. Też działa, o, czyli klasyczne H P też działa, ale też jest now, nowsza komenda live. E, więc tak widzicie, jeden przecinek sześć K K. Aha, jest jednak, w nawiasach jest ile dokładnie, tak? Tak, sto sześćdziesiąt jeden milion szesnaście tam, ile było dokładnie? sześćset dziewiętnaście znaczy, tak, tysięcy tam z kawałkiem H P, więc no Tak jak widzicie, ilość H P rośnie. Zobaczcie teraz M P na przykład też możemy sobie w ten sposób zwiększać. Ja nie będę może wam pokazywał tego wszystkiego, jak tutaj to wyklikuję, bo mi się troszeczkę nie chce. To jeszcze mam boksa, który, którego też jest jeszcze więcej scrolli. Natomiast te scrolle można zdobywać poprzez um, otwieranie chyba jakiejś skrzynki kluczem, który to klucz też dropi w związku z nagrodami, po prostu za przebywanie na serwerze i co jakiś czas losowo można trafić akurat w takim, no też wbudowanym wewnątrz tej gry losowaniu, które po prostu typuje jednego z graczy, tak? I po prostu wybiera mm, jakąś tam nagrodę. I chyba właśnie może to być na przykład taki jakiś tam specjalny klucz. Jeszcze tutaj jestem, powiedzmy, dość tak nie do końca obeznany z tym serwerem, tak to <laughs> nazwijmy. Natomiast no już tutaj pomału zaczynam pewne rzeczy w cudzysłowie kumać. I tak mówię, no zobaczymy, ja to wrzucam teraz na kanale dane z archiwum, ale możliwe, że będę miał ochotę troszeczkę więcej pograć, no to też będzie więcej odcinków, czy też będzie większa aktywność, no to tym bardziej będę chętniej chciał tutaj pograć. Naprawdę jest dużo takich systemów, które no właściwie mi się, że tak powiem, marzyły, jeżeli chodzi o Tibię. Pokażę wam też jeszcze ciekawy system um, pasywnego otrzymywania expa. No to to jest po prostu <laughs> bomba, słuchajcie, zaraz wam pokażę, jak to działa. I to jest idealne właśnie na trainerach. Mało tego, dowiedziałem się o tym systemie właśnie przypadkiem wchodząc na trainery. Podchodzimy sobie, a nie, teraz przypadkiem wyszedłem. Słuchajcie, podchodzimy sobie do trainerów na przykład tutaj. O kurczę, znowu, to jest teleport. Um, podchodzimy sobie do trainerów i słuchajcie, klikam passive on i dostaję, słuchajcie, pasywny exp. I to działa mniej więcej tak, że chyba dostaję co pięć minut za każdym razem expa, który jest w oparciu o łączną liczbę odrodzeń, <laughs> więc naprawdę, naprawdę ciekawie. Do tego tych odrodzeń też możemy mieć bardzo dużo. Trudność w ich zdobywaniu polega na tym, że za każde kolejne odrodzenie, chyba na stałe już, trzeba po prostu coraz więcej leveli. Ale poza tym to naprawdę serwerek śmiga fajnie. Jeżeli chodzi właśnie o te różne systemy, takie trochę powiedzmy przyrostowe, no i też takie, które dają wiele parametrów na stałe, tak? Co się też często nie zdarza. Mało jest tutaj graczy pewnie z tego powodu, że też serwer ma taki charakter, powiedzmy, no właśnie dość mocno przyrostowy, taki trochę bardziej powiedzmy orszowy, natomiast używając terminologii tibijskiej, takiej potocznej terminologii tibijskiej, natomiast no mi się osobiście podoba coś takiego i mam zamiar troszeczkę na nim pograć. Zobaczymy jak długo, zobaczymy kiedy mi się znudzi. Natomiast ta edycja jest już niby cztery lata, więc i to bez resetów. Znaczy no mówię, że edycja, tak, no to wiadomo, że bez resetów, więc tak, zresztą teraz tutaj widzicie alastera kropka com, Alastera, e, więc no, zapraszam, jakby ktoś chciał pograć, mój nick widzicie, a jak nie, no to, no to nie. Ja natomiast no, prawdopodobnie w ciągu najbliższych paru dni coś tam sobie troszeczkę popykam, ale też wiadomo, no nie jakoś tam dużo, no bo też nie ma się oczywiście całej doby czasu, prawda, więc parę godzin może sobie popykam albo, albo i nie, zobaczymy. Też jestem ciekaw, jak, szyb-, jak szybko by mi się to znudziło, no ale serwerek wydaje się być dość fajny. W każdym razie z mojej strony to tyle. Do usłyszenia w kolejnych materiałach. Miłego dnia i całego życia. Cześć!